Cześć, siema, witam z tej strony Saga, co tu się dzieje, odcinek się nagrywa.
Slowly kisses passing by the river.
Rok przerwy i wracam na kanał po prawie rocznej przerwie. Co się zadziało? Trochę praca, trochę inne pasje mnie też pochłonęły. Jak widzicie, troszeczkę moje stanowisko się tutaj zmieniło. Zmieniłem też sprzęt. Teraz w końcu mam potężną maszynę, na której mogę nagrywać i nie będzie mi to nic mulić. Nie będę musiał się denerwować 3 godziny przed live'em, żeby móc odpalić cokolwiek, bo się wyłączy lub przegrzeje. Szybki wgląd na stanowisko. Kierownica jest dalej taka sama, shifter dalej został. Mamy radyjko. Radyjko jest na razie tak zwanym statystą. Radio działa. Mamy tutaj system głośników Bose 2 plus 1, czyli dwa głośniki w tym miejscu i subwoofer stoi za mną. Wyżej tego radia telefon, dopóki w tablet się nie wyposażę. Joystick, który służy mi za hamulec ręczny. Zaczynamy naszą karierę w DiRT Rally 2. Posłuchajmy, co mają nam do powiedzenia twórcy gry.
Oto sekcja Mój zespół. Stąd możesz przejść do zawodów, garażu i personelu. To najważniejszy obszar w DiRT Rally 2.0. Tutaj znajdziesz zawody, w których możesz się ścigać i zdobywać nagrody za podejmowanie dostępnych wyzwań. Ciesz się z udziału w swoim ulubionym typie wyścigu. A jeśli czujesz się na siłach, spróbuj czegoś nowego.
Powiem wam szczerze, w tą grę mam przegrane ze 2-3 godzinki. Po prostu trzeba było się wgrać, zobaczyć, jak to tutaj działa. Ta mechanika tych rajdów i prowadzenia tego samochodu jest bardzo mocno realistyczna i powiem wam, że to jest jedna z najcięższych rajdówek, w jakie grałem. Zresztą przekonamy się, wybieramy sobie furkę i teraz się zastanawiam. Myślę, że zaczniemy sobie na początek od napędu naprzód, ponieważ po prostu łatwo się wczuć w ten samochód i jak już ogarniemy sobie napęd naprzód, to będziemy powoli szli troszeczkę wyżej. Także zaczynamy tutaj od Lanci. Nie zarzuca tak bokiem, nie mam jeszcze na tyle dużego doświadczenia, żeby od razu pakować się w napęd 4x4. Zobaczymy, co uda nam się tą Lancią zrobić. Zacznijmy zawody, zróbmy pierwszy przejazd. Ogólnie odcinki będą realizowane jeden przejazd, jeden odcinek. Myślę, że to jest odpowiednia ilość czasu, żeby was nie zanudzić. Zaczynamy dźwięk, sprawdzałem, jest dobrze ustawiony, więc myślę, że wszystko będzie dobrze.
Start i skręt, jeden prawy zacisk, shooter do długi. Powodzenia!
Aktualnie gram na ustawieniach skrzyni automatycznej. Jakoś mi tak na razie wygodnie, dopóki nie nauczę się w 100% opanowywać tutaj tych samochodów, żeby robić miazgę na tych torach.
5, 4, 3, 2, 1.
3, 2.
Start.
No dobra. Na razie ten samochód jest lekko mułowaty,
Zakręt 1 prawy zacisk, shooter do 4 lewy długi 30.
ale myślę, że nawet i tym da się jakiś tam wynik wykręcić.
4 prawy długi zacisk przez szczyt do 6 lewy 50.
Ogólnie bardzo polubiłem tę grę, mimo że jest dość trudna i wymaga dużego doświadczenia i no tutaj lekko sobie polecieliśmy, ale damy radę.
Szczyt 100 przez skrzyżowanie 5 prawy do 6 lewy długi. 30, 6 prawy przez szczyt hopa. 150.
Hopa, ale nie przy tej prędkości, a jednak coś się tutaj udało ogarnąć.
6 prawy bardzo długi do wąski 5 lewy. 30. 6 prawy bardzo, bardzo długi zacisk do 6 lewy, 6 prawy.
Bywa czasami tak, że lecę już z taką prędkością, że praktycznie nie widzę drogi, słucham tylko, co on mi mówi, żeby wiedzieć, w którym momencie mam przyhamować albo dodać gazu, bo po prostu czasami tak trzęsie i
50, płaski lewy długi 50. 3 prawy długi otwiera przez szczyt do powoli, 6 lewy długi zacisk, skręt 3.
czasami tutaj tak trzęsie i z taką prędkością lecimy, że i tak nic nie widać.
35 prawy długi 60.
Oho, ho, słupeczki zaliczymy, ale jest dobrze. Widzę, że na razie gdzieś tam przed liderem sobie jesteśmy.
Płaski lewy przez hopę 30. 6 lewy długi otwiera przez hopę bardzo, bardzo długi. 50, 6 prawy. Do 6 lewy przez szczyt, do 5 prawy długi zacisk 4. 30, 6 prawy do 4 lewy zacisk przez szczyt.
O, nie idzie mi nawet tak źle. Powiem wam szczerze, że ja w tą grę grałem, ale grałem w nią dobre 2 miesiące temu i teraz pierwszy raz gram w nią po tej przerwie i jestem całkiem mile zaskoczony, ile zostało mi skilla z tej gry.
Do 6 prawy bardzo długi 30. 6 lewy bardzo długi, zacisk przez hopę do 4 prawy. Do 4 prawy, potem 4 prawy. Do 4 lewy długi zacisk, skręt 3, otwiera przez szczyt. Do 4 prawy, potem 6 lewy, 80.
O, tu autko widzę troszeczkę się dusi na tej czwóreczce.
4 lewy, powoli, 70, skręt ukryty, 1 prawy.
O, faktycznie ukryty lekko za górką.
Asfalt 300, prawą do skręt, 1 lewy między palami.
O, asfalt. Ho, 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 tu na grubo lecimy, widzę. Porysowaliśmy sobie furkę.
Otwiera, 80. Płaski szczyt powoli, 60, 3 lewy długi zacisk, skręt 1, nie tnij.
Lekko wyleciliśmy sobie z traski, ale myślę, że uda nam się to jakoś nadrobić. O, ho, ho, tu na grubo.
40. Shooter, 5 prawy przez szczyt, bardzo długi.
Mamy różnicę 8 sekund, ale myślę, że uda nam się to jakoś tutaj nadrobić.
Otwiera, 6 przez hopę, długi. Do ostrożnie, 40, 3 lewy przez szczyt otwiera, do 6 prawy, długi przez szczyt.
Zaraz tu przytniemy, tam przejedziemy i będziemy, nie?
Do 6 lewy długi otwiera środkiem przez dużą hopę 30. 5 prawy przez szczyt do nagły 6 lewy.
Uhuhu.
100. Przez hopy 4 prawy długi zacisk.
Oho.
Otwiera przez szczyt do 3 lewy.
Co do samochodów z napędem naprzód, jeżeli zacznie was zarzucać, warto dodać gazu i zacząć kontrować kierownicą, bo jeżeli odpuścicie tak jak ja przed chwilą, to wiedzieliście, co się stanie.
5 prawy do 6 lewy, bardzo, bardzo długi otwiera przez szczyt 30.
Po prostu wypadnę z trasy. Może być sytuacja, że nawet nie ogarnę samochodu już przy tak dużym kącie, jaki miałem.
6 lewy otwiera przez hopy do ostrożnie 4 prawy.
O, to no, to było, powiem wam, bardzo spektakularne. Nieważne.
6 prawy 30.
Ogólnie w zawodach i rally, zawodach typu WRC obowiązuje taka zasada, że im wolniej, tym szybciej.
Płaski szczyt do płaska hopa 50. 6 prawy przez szczyt długi otwiera przez hopę do 6 lewy.
Mianowicie warto czasami zwolnić i zrobić zakręt dokładniej, trzymając się linii, niż jadąc na pałę, tnąc wszystkie zakręty i tracąc na tym parę sekund.
Do powoli skręt 3 prawy zacisk wąsko. Do 3 lewy przez hopę 30. Płaski szczyt 50. 6 lewy 50. Środkiem przez hopę do 6 prawy. Potem 4 lewy długi zacisk i 50. Skręt ukryty, 1 prawy wąsko. Do 5 lewy przez szczyt do 2 prawy długi zacisk, asfalt 200. Między domami powoli 6 prawy przez most. Lewą przez 50 do szykany 1 prawy. 5 lewy, wyjście 200.
No, lekko tym tyłem jednak zahaczyłem o tą drugą belkę.
Zakręt ukryty 1 prawy 80.
No, raczej liderem klasy to my w tym rajdzie nie zostaniemy.
Do szuter 5 prawy otwiera 70. Szczyt do 5 lewy otwiera przez hopę, potem prawą przez hopę bardzo długą.
Osobiście jakoś wygodniej jeździ mi się na szutrze niż na tej ulicy, bo na tym szutrze jednak gdzieś to auto można zarzucić, podciąć albo zepsuć, a ten asfalt klei
150.
tak naprawdę lekko zdradliwa.
Ostrożnie, powoli środkiem przez hopę 30.
Jest to delikatnie zdradliwe.
3 lewy długi zacisk otwiera 80. Środkiem przez długi szczyt 50, 4 prawy długi zacisk.
No, nie każdy jest mistrzem po pierwszym przejeździe, prawda?
Otwiera przez szczyt do 3 lewy długi 50.
Troszkę sobie tutaj tą furkę zepsuliśmy. Widzę, że szybka sobie pękła. Ale my to naprawimy, a bardziej nasi mechanicy.
Środkiem przez szczyt do 4 prawy otwiera 50. 6 prawy przez szczyt wyboje 30. 3 prawy przez szczyt 30. Prawą przez szczyt, ostrożnie, powoli 30, skręt, nawrót lewy. 30.
O, coś z tego podcięcie z tego ręcznego nam nie wyszło.
6 lewy do 6 prawy 100. Środkiem przez długi szczyt 80.
Lider już jest dawno, dawno w tyle.
6 prawy długi otwiera przez hopę bardzo długą, otwiera przez szczyt 50.
W sumie już nawet kończy przejazd.
6 prawy długi przez szczyt 100. Płaski prawy do lewą przez szczyt 40.
O, odcinkę mamy, więcej nie pojedzie.
6 lewy przez metę 70.
Ale udało się przynajmniej dojechać, jak na pierwszy przejazd. Myślę, że jest całkiem dobrze. Ważne, że chociaż dojechaliśmy do końca. No dobra, to co?
Wydaje mi się, że poszło nieźle, ale poczekajmy na wyniki.
Mi się wydaje, że raczej zbyt dobrze to nie poszło. Pierwszy odcinek po roku, pierwszy przejazd w DiRT Rally 2. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Wracamy do tego nagrywania, czas coś porobić na tym YouTubie. Ja się z wami żegnam, z tej strony Saga. Dzięki za oglądanie, cześć.